Sick of it. Raise your hands, get rid of it. While there's a fighting chance, are you over it? Bored to death? Have you had enough regret? Take a stand, raise your hands. Are you sick of it? Sick, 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 sick of it. Get rid of it. Sick, sick of it.
Witamy, witamy was, kochani, bardzo serdecznie. Duet Rock and Rojo w składzie Domina z Batem i figlarny świntuch robocik Rock. Witam cię, przyjacielu.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z ogromną przyjemnością.
Dokładnie tak. Kochani, dzisiaj kontynuujemy oczywiście zabawę w środowisku y, pre-sequel. I e, mam dzisiaj Rockowi do zaproponowania pogadankę. Na myślę temat ciekawy, na myślę na temat, aż dziw, że Rock już nie zrobił na jego temat vloga. Mianowicie rolnik szuka żony.
O kurde, stary, no wiem, to gdzieś mi to umknęło, to jest jakiś show, nie?
Ale ja to ubóstwiam, stary, to jest mega zajebiste.
Fuck, ja, no faktycznie, to jest temat pod vloga jak nic.
No, no.
<laughs> Ale ja wiesz co, ja tylko widziałem zapowiedzi, to znaczy to mi wystarczy, będziesz musiał mi opowiedzieć, jak to wygląda dokładnie.
Nie ma sprawy, z przyjemnością, nieukrywaną. Czekaj, tylko po, po, pozbędziemy się tych gnojków tutaj.
<laughs>
Pięknie. Więc tak, na dzień dobry, nie jest to program z kategorii e, chamstwo, obsceniczność, wulgarność. To jest przesympatyczny, przetaki w sumie czuły program z kategorii ktoś tam wybiera kogoś spośród, by zamienić daną osobę w swoją drugą połówkę i towarzysza, towarzysza życiowego. A padło na, dokładnie, żeby was nie składać, pięciu, czterech rolników w różnym wieku i co za tym idzie, odpowiednie zestawy kobiet, potencjalnych wybranek.
Aha, aha, aha.
Ale jest to, wiesz, tako, raczej nie są to osoby, które są jakoś super mega piękne, ale właśnie nie o to chodzi w tym programie. Tu nie ma nacisku, wiesz, na, yy, wiesz, kipiące seksem sceny i w ogóle jakąś tam obrazoburczość, prawda?
Aha, aha.
E, tylko wszystko jest utrzymane w takim naprawdę klimatycznym, rzetelnym tonie troszeczkę chłopów, wiesz? Tam każdy wygląda troszeczkę jak Boryna, nie? Ale to, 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 to jak najbardziej, wiesz, <laughs> to jak najbardziej ma swój urok, nie? <laughs>
O, Boryna to ma dużo dziełucha, nie?
O, kawa hopa.
<laughs> Ale słuchaj, no przecież nie, no w ogóle fantastycznie to opowiadasz, kurde, ja muszę, muszę po to sięgnąć jak nic.
Nie, naprawdę, świetnie się to ogląda, wiesz, z żoną jesteśmy mega, mega, powiedzmy, usatysfakcjonowani tym obrazem. Dobra, gnojki. I wiesz, te kobiety są takie dobre, naprawdę, znaczy fajnie jest pokazana taka szczera miłość, bo na przykład jak jest ten program, co tam yy, yy, mama wybiera żonę dla syna, wiesz, z tymi, to jest mega żałosny program, to jest po prostu tak żałosne, taka żenuła.
A no właśnie o tym chciałem, no, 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 no. <laughs>
Wiesz, mami synki, które tam, wiesz, a co mamusia powie, no i to widać, że to jest takie grane, mega. Tragedia, nie? Tam blisko, blisko tej całej tam Wawa Hor, czy jak to tam było.
A.
No, ale tutaj jest to takie naprawdę sympatycznie, to się po prostu przyjemnie, wiesz, ogląda. Wiesz, jak oni tam testują te dziewczyny, jak tam doją krowę, nie wiem, prosiaka muszą tam pogonić, prawda, nie? Uwalić łeb jakiejś tam, kurde, drobiowi, no. Gdzieś tam na traktorze jeżdżą. Słuchaj, też w ogóle jeden gościu ma takie sprzęty stare rolnicze, że ja nawet nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Dlatego teraz pomyślałem o tobie, bo ty miałeś tą zajebiście, kurwa, super mega wciągającą serię i tam traktorem jeździli przez trzy lata, nie? No. I tak od razu pomyślałem o tobie, kurwa, Rockensowi to się musi spodobać, nie? Muszę mu sprzedać, muszę mu sprzedać pomysł na, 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 na ten serial. <laughs> A on leci w jedynce, o dziwo. <clears throat> Coś dobrego jest na tym programie. I, i... Także polecam, kochani, chcecie się odchamić i naprawdę dobrze bawić. Nie znaczy to, że program jest nudny w żadnym wypadku.
Nie, no jestem pod wrażeniem, nie spodziewałem się po telewizji polskiej takich, takich sensacji.
Znaczy nie spodziewałem się właśnie po Rojowi, że poleci coś takiego.
No.
What the fuck, coś ty zaś aktywował. Here I come to save the day. <laughs> Nie wiem, kto mnie nagle uleczył, ale na pewno nie byłeś to ty. Dlacz- Dlaczego tu są dwa roboty?
No mogłem być trochę ja, ale...
Dlaczego jeden tańczy w ogóle? What the f...
To jest... <laughs> To jest mój specjal, wiesz, ja tutaj mam różne takie sensacje. Kurde, jak to się fajnie tłucze.
To się genialnie tłucze, jeszcze lepiej się w tle rozmawia, aczkolwiek pragnę zauważyć, że kompletnie źle idziemy, tak od razu mówię.
<laughs>
Ale nie, nie, nie wyglądasz na osobę, której by to zajebiście przeszkadzało.
Nie, nie, bardzo dobrze się bawię. Ja jest, jestem, jestem zdumiony twoją historią, szczerze mówiąc, bo ja kompletnie się nie spodziewałem tego, że w telewizji polskiej może jeszcze coś być wartościowego.
Dokładnie, ja też nie.
E, tym bardziej, że wiesz, no, jakby, jakby ten program też nie zapowiadał jakiejś wielkiej, wiesz, rzetelności, wiesz, telewizyjnej, nie?
Ja,
Ja myślę, że...
ja, jak ja to usłyszałem, to myślałem, ja pierdzielę, ja myślałem, że telewizja zajebiście upada, ale to już jest mega gwóźdź, nie?
<laughs>
Mega gwóźdź, to nawet nie dębowej, tylko takiej, wiesz, lipowej trumny, nie? Ale powiem ci, zajebioska, człowieku.
Jest, jestem zadziwiony, że, że wiesz, że komuś jeszcze chce robić wartościowe programy w oparciu o taki pomysł, który jest raczej zrobiony do takich drętwych reality show, nie?
Hmm? Właśnie, właśnie dokładnie tak, nie? Ktoś tchnął, powiedzmy, nowe, fajne życie, wiesz, w pewną mechanikę tego wszystkiego.
No, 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 no. Zgadzam się, zgadzam się. No fajnie, to na pewno rzucę okiem, kurde. Cholera, no to, to, no.
Wiesz, naprawdę, wiesz, no, dla socjologa, nie, fajna sprawa, ty też się tymi segmentami interesujesz. I nie wyczuwam w tym, naprawdę, strasznie przeżywają, kurde, to, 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 to wszystko, te ludziska i, i, i no fajne to, kurde, jest.
Nie, to super.
Dobra, my musimy przejść tam. <laughs> To jest mały latający robocik z brodą.
<laughs>
Przeurocze.
Kompletnie się nie spodziewałem.
Hmm.
Dobra.
Dobra, fajnie, żeśmy...
Jak stoisz za ammo? Wszystko mamy?
No, tragedii, powiem ci, nie ma, przyjacielu. Aczkolwiek musimy się doda dostać na, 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 na taką, taką dosyć wysoką platformę, powiem ci szczerze.
Dobra.
Nie wiem, czy ja się tutaj... A, proszę bardzo, nawet wyszło. Spróbujemy doskoczyć mniej więcej tutaj. Double O Trap. <laughs> Kurwa, zajebiste.
Jestem.
Mm, no i bardzo fajnie.
Bo wiesz, bo jakby wracając do tych, do tych wszystkich programów, które udają reality, wiesz, no nigdy nie wiesz tak naprawdę, znaczy właściwie widzisz to od razu, bo z reguły do tych programów reality show są ludzie zapraszani jako aktorzy, w sensie takim, że mają grać tam coś konkretnego.
No. Mhm, mhm.
U, u, broń, broń.
No, wybierz sobie, przyjacielu.
A ty coś, może ty sobie wybierz pierwszy, a ja.
Nie, to ja wezmę sobie tylko jedną, tak z ciekawości. O, a ty sobie ogarnij resztę. Bo tak jak mówię, ja Vladowy i Jacobsy bardzo lubię, przez stylistykę i w sumie osiągi. No, proszę bardzo, jeszcze jakiś taki brzydki bagnet tutaj jest.
No, tak. Hmm.
Zamienię go sobie z pistoletem, chociaż pistolet ma więcej damage'a, większy magazine size, to, to nie jest dobra, kurde. Na razie pistoletem o nie wszystko, co się da, kurde. Ammo sobie pobiorę.
Dobra.
Ty masz fajny ten taki laser, to jest w ogóle propozycja nowej, nowej pukawki yy, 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 w tej grze. Takie lasery śmieszne. Wiązki laserowe.
Aha, tak, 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 tak. Tylko muszę zobaczyć, z jakiego to, z jakiego to ammo korzysta, bo
Those oxygen geysers will refill your Oz kit. Just step into one and take a deep
<clears throat> Lepiej mieć dwie bronie, z których każda innego ammo korzysta, nie?
Oczywiście, oczywiście, najlepiej, no. Ale to są czasem tak fajne te pukawki, że aż się prosi, żeby czasem mieć dwa karabiny.
No, no, no.
<laughs>
Jestem. I właśnie, wiesz, jakby oglądałem kiedyś taki program z facetem, który...
Hmm? Hmm?
Pamiętasz gościa, który grał w American Pie, tego Stiflera?
<coughs> Oczywiście, że tak.
No i on kiedyś opowiadał historię o tym, że, że startował do jakiegoś takiego programu Podrywacze na M T V i że go nie wzięli, bo <clears throat> za, za słabo grał prawiczka, nie?
Hmm? Aha. <laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
No tak, no Stifler grać prawiczka. Się pożygał.
No, tylko że on pot, potem dopiero zaczął grać już w tych filmach, nie? To było takie jego, jego pierwszy ten. No i to przypomnie, przypomniałem sobie o tym, bo, bo faktycznie teraz na M T V jest program, w którym, wiesz, jest tam grupa prawiczków tam i dziewic, nie?
Tak, tak, tak. Hmm?
Którzy gdzieś chodzą na imprezy i za wszelką cenę chcą się pozbyć tego obciążenia, bagażu w postaci, wiesz, <laughs> jeszcze nie bycia.
Masakra, masakra.
No, no.
Nie, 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 niedobrze to wygląda, ci powiem. Nie, w bardzo dziwnym, dziwnym, wiesz, w dziwną stronę to zmierza.
No nie, nie.
Nie, mnie kiedyś rozwaliło to, że matki gejów umawiają ze sobą swoje psy. Coś takiego, taka wesoła hybryda była, nie? Na zasadzie, że ludzie już naprawdę albo wiedzą, co chcą, albo jeszcze nie wiedzą, <laughs> czego chcą, wiesz. I media im to proponują, wiesz.
Wiesz co, ja się tak zastanawiam, czy, czy to nie jest tak, że wiesz, że, że, że to, te programy nie są po to robione, żeby ludzie jakoś, wiesz, obserwowali życie, nie?
Mhm.
Innych, tylko tak dla jaj, żeby się pośmiali z innych trochę i, i że to za zgodą wszystkich zainteresowanych tą kwestią.
Też mi się tak wydaje.
To już jest takie bardziej kom- komedia niż, niż jakiś reality show.
<laughs> Coś ty zaś aktywował jakiegoś dubstep motyla, no.
<laughs>
Ja pierdzielę, no nie mogłeś wybrać lepszej klasy, tyle ci powiem. Chodź tutaj weźmiemy sobie przy okazji jakiegoś dodatkowego questika.
Dobrze, dobrze, już zaraz. Już idę, już idę, przepraszam, zamyśliłem się. <clears throat>
Cieszy mnie to, że tu nie brakuje, wiesz, tych zbiorników z tlenem.
A tak, no, no, no.
Bo ja nienawidzę, kiedy coś mi się kończy, ja muszę szybko działać. Ja lubię mieć luz w tego typu grach i martwiłem się. Ale kompletnie niepotrzebnie.
No wiem właśnie. No. Ja, pamiętasz, no, no kurde, nawet nie, niepotrzebnie pytam, ale Fallouta pewnie doskonale pamiętasz, nie?
Nie wiem, o czym mówisz.
This is the last will and testament of Tom Wilson,
<clears throat>
<laughs>
Doll Captain.
Ten, ten, ten wyścig z czasem, który był w jedynce,
Scavs are boarding my ship as I speak. Whoever finds this
No.
trochę mnie irytował.
echo, please find it in your heart to honor a doomed man's last wishes.
Tak, ale to naprawdę musiałeś się postarać, żeby to spieprzyć, tym bardziej, że w jednym mieście, chyba The Hub, mogłeś sobie wykupić dostawę wody dla twojej krypty, przedłużając temat o dodatkowe sto dni i wtedy już w ogóle mogłeś wszystko zrobić.
Just press the next message button when you're ready. Sounds weird. I'm into it. Thanks. First off, I need you to inform Colonel Zarpedon of my death.
No, no, tylko, tylko wiesz, jakby ta świadomość tego, że jednak mam,
Plug this echo recorder into a transmitter and convey the
Tak.
mam już, już mnie ten...
message.
No faktycznie nie było problemem.
Wiesz, ale to była pierwsza gra Taka jedna z pierwszych moich gier, to jeszcze nie wiedziałem wtedy, że nie lubię tych wyścigów z czasem, wiesz.
Dahl colony way back. But then the Krakening happened. Lava erupting everywhere had them buggering off pretty quick.
No, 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 no.
They left whole factories here to rot, equipment just lying around.
Zresztą w tamtych czasach to, to nie było coś nadzwyczajnego, tam wtedy gry były zdecydowanie bardziej wymagające, co miało swoje plusy i minusy, bo byliśmy młodsi.
After a few years, the first fleet arrived. It wasn't the first one here, but that's what they called it.
Tak. A ja ci mówiłem o tym, tym e, małym, małym paradoksie z Brianem Fargo w sumie, do czego doszedłem ostatnio?
People started living here again. Maybe living's an overstatement, but people are here, amongst everything else.
E, to chyba żeśmy w czasie naszej rozmowy, że facet o, o języku angielskim?
No one really knows why the Krakening happened, but most people you run into will say Dahl caused it, extracted minerals or something.
A tak, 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 że gra nauczyła mnie komunikacji. Dobra, dobra, okej, to było.
I don't know. I guess stories don't have to be true to be believed.
Faktycznie.
They just have to be told. And I tell that one a lot.
Jep, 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 jep. Troszeczkę nie podoba mi się ten przytłumiony jednak dźwięk podczas walk. Jednak, jednak jest to jakieś takie duszące.
No, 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 tak, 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 masz wrażenie. Na dłuższą, na, na początku było fajne, ciekawe.
Tak, tak, ale teraz jest to takie dusząco męczące, wiesz? Nie ma tej krystali-, te, te, takich krystalicznych efektów dźwiękowych.
Wiesz co ja mam? Ja mam takie wrażenie, że już nie mogę się doczekać, żeby się wynurzyć, żeby, wiesz, żeby, żeby zaczerpnąć powietrze.
No. Zaczerpnąć powietrza. Tak.
No i mam, mam wrażenie, że mam zatkane uszy.
A ja nos.
<laughs> To ty masz! Ty weź w ogóle cały czas... Słuchajcie, bo, bo Rojo to jest taki facet, który... Bo ja zawsze jestem schorowany, nie?
No, ty jesteś często.
Tak, i on mi zawsze podsyła jakieś tam y, od rekina, jakieś soki, jakieś tam różne rzeczy.
Rekina soki, kurwa. No dobra, powiedzmy.
<laughs> Żebym sobie kupił, a teraz skubaniec, kurde, zachorzał i od, od tygodnia, kiedy my żeśmy nagrywali? Ty jesteś chory już przynajmniej z tydzień.
Tak, ja mam infekcję, wiesz, do tego nie wyleczysz normalnymi metodami, ale już mi schodzi temat, spoko, bo jestem na antybiotykach, także luzik. Normalne, tak, to tam wyleczysz, zabezpieczysz się, ale jak masz jakąś pieprzoną infekcję, no to nie ma rady, nie?
No.
Ale wiesz, jak już chcecie brać antybiotyki, to w środku tygodnia, nie na weekend, bo nie można tego mieszać z alkoholem.
<laughs> Cenna uwaga.
<laughs> No. Ale jest okej. Ja mam, ja mam akurat, wiesz, tyle pozytywnej energii w sobie, że trudno, trudno mnie zasmucić, wiesz.
<laughs> A słuchaj, wiesz, jedną rzecz chciałem cię zapytać, bo ty już jesteś w trakcie, a ja myślę o tym, żeby zacząć.
<laughs> Słucham cię uprzejmie.
I mówię o...
<laughs> Ja pierdzielę, dobra, super, no.
<laughs> What? Nie, nie, mówię, mówię o Evil Within.
No, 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 no.
Jakie są twoje wrażenia po, po... Znaczy, bo generalnie mnie zachwyciło to, że, że tam jest taki przeskok między tym durnym szpitalem, który, a, a, a nagle jak, jak, jakąś apokalipsą.
Hmm. Tak.
Jak to dalej się toczy? To jest dalej tak, takie, takie są zwroty akcji?
Słuchaj, cały czas są zwroty akcji. E, znaczy generalnie gra jest hybrydą wielu bardzo fajnych e, horrorów, mechanik tych horrorów. Wiadomo, to jest twórca Resident Evil. No to wiadomo, bardzo dużo tej gry jest w tej grze, a dodatkowo jest niemało z Outlasta, czy z Aliena, na przykład chowanie się w szafkach.
No, no, to czuję. Aha.
E, broń palna, tego typu elementy, no to chociażby z Sufferinga.
Mhm.
Mm, powiem ci, no jest no fajna hybryda tego wszystkiego, jest co ci będę więcej gadał.
E, e, od razu mówię, no gra jest trudna i siermiężna. E, ale, ale kurczę, no, ale jest klimat. Nie jest ten taki klimat typowo slenderowy, czyli nagle coś ci z dupy wyskakuje, nie? Nie ma, nie ma. Tu jest jednak ten horror budowany klimatem i taką ciężką, surową, toporną atmosferą.
Aha.
Wiesz, no ludziom się podoba, mi się to jeszcze fajnie nagrywa, aczkolwiek tam z jednym bossem trochę się męczyłem, powiedziałem, że pierdolę tą grę. Ale wiesz, ja potrafię się wziąć za siebie i wykazać niemałą determinacją. <coughs> No to jakoś w końcu mi się to udało i tyle, nie?
Eee.
Ale o wiele lepszy niż Alien według mnie.
Ale wiesz, no to jest kwestia, ja na przykład Alien, Alien dla mnie bomba jest, wiesz.
No widzisz, no. Dla każdego coś innego, nie?
No, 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 no. Pewnie, że tak, pewnie, że tak.
Okej, Rockens, mi się wydaje, że jesteśmy niedaleko. Dobra, mało do roboty nie mamy, jak tutaj będę pikował.
Okej.
Pięknie, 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 pięknie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Bardzo. Ja nie wiem skąd ja wytrzasnąłem ten pistolet, ale jest doskonały po prostu. Rzadko się tak zdarzy na początku przygody. Jeb.
Okay. O, ładnie, żeś dokończył. Jakoś nie jestem specjalnie zadowolony z tych broni, co mam. One mają rozrzut straszny.
A się pewnie za niedługo zmieni.
No.
Cholera jasna.
Dobra.
Spokojnie, jakoś sobie może poradzi. Poradziłem sobie. Dzięki. Okej, problem z ammo, niedobrze. So inaccurate. Coś ty aktywował znów.
To jest znowu jakiś robot. Lata i zabija.
Dobra, padł. Wow, wow. Vladof mi ucieka, Vladof mi... Kurwa! Vladof mi dobry wpadł do lawy.
No nie gadaj.
Gnoje! Headshot na jumpie, śmiecie. Jeszcze raz, bawimy się. Rocken za tobą? Padł.
Hmm. Nawet się nie obracałem, wiedziałem, że się nim zajmiesz.
Oj, to jest przyjaźń, kurwa. <laughs> Bardzo dobrze. Niepokojąco dużo czerwonych kropeczek wokół nas, przyjacielu.
No, jest tego od groma.
Dobra. To nic, ja tam się wmontuję w to bagno i odpalę speciala.
O, o, o. A ty tam idziesz, dobra, to ja idę do ciebie.
Jakoś poczyszczę w... O, zajebiście od razu snajperką heady celuję.
A, ten, ten, ten twój skill.
Jeb go batem, chodź tu śmierdzisz moim niewolnikiem ty. Chodź tu.
<laughs> Uciekam przed twoim batem.
Jeb, critical. Wow, ktoś tam ze strzelby pruje, widzę go. Dobra, fałszywy alarm. <laughs>
Jestem, jestem.
Okej, cimci, rimci, cimci, cimci, tak bardzo cimci.
I tam jeszcze strasznie dużo ich jest tutaj, ale pewnie dlatego, że tych specjalnie można tak często używać.
Fully loaded.
Wow.
Zajebiste. Znów! No kur... Fucking! No wszystkie te bronie idą w pizdu do tej lawy, no.
<laughs>
Stary zielony jakiś L K M poszedł się, wiesz, lawić.
Chyba żeśmy wyczyścili.
Niedobrze. No poczyściliśmy temat. Dobra, to teraz możemy udać się do kwadraciku.
Dobra, dobra. A, bo tam tlen żeś pewnie zaczerpnął, ja nie potrzebuję, bo jestem bohater.
No nie gadaj ty.
<laughs>
Cwaniaku.
No właśnie, właśnie planuję się brać za tego Evila, jak tylko Aliena skończę. A Alien to jest, wiesz, to jest taki koks na, na wiesz, na dwadzieścia godzin, wiesz, grania. dwadzieścia godzin.
Tak? No to nieźle.
No, naprawdę, ale i to jest taka gra, która się powinna już... Ja jestem na takim etapie, że już trzy razy byłem pewny, że to jest koniec.
Aha, na tej zasadzie.
No, a tu jeszcze nie, a tu jeszcze nie.
A to nie, nagrywaj kurwa, dalej nie ma, że boli.
I tak... Ale nie, fajnie, fajnie wkręcają, to, to się, to się dobrze, dobrze... Ale to mówię, no to kwestia, kwestia Aliena i tego takiego. Wiesz, ja chodzę i patrzę na te stacje, nie? Bo tam jest dużo takich, takich momentów, że, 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 że nie ma akcji,
Mhm. Co jest?
Yeah, I'm pretty good.
nie?
Mhm.
Więc, więc chodzę i podziwiam te stacje kosmiczne i te historie i tak.
Co jest grane? Dlaczego ty mi nad głową skaczesz?
No i tak jakoś nie będę ci przeszkadzał teraz.
Dobra, dobra. No to wiesz, kwestia gustu, ale dalej nie są to gry, które wiesz, tam powiedzmy jakoś niszczą światy w ogóle i...
No, no. No.
Vladof. Vladof.
Ale wiesz, na co czekam?
No.
Czekam na Shadow of Mordor z tym krasnoludem.
Aha.
Nie wiem, czy doszedłeś już do tego momentu.
Oj, nie, jeszcze nie.
Jest tam taki krasnolud i ten krasnolud jest mega fajnym typem. I czekam sobie na D L C, może będzie można pograć tym krasnoludem albo coś w ten deseń. W ogóle pograć krasnoludem, fajna rzecz.
No, to nie wątpię, że będzie, że ci się spodoba. <coughs> Tym bardziej, że właśnie takową klasą, rasą yy, chcesz yy, grać w Dragon Age'u, nie?
No, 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 ja fanem jestem.
Thank you for informing me of Captain Dorson's fate, Vault Hunter.
Ja dalej mam problem, wiesz, co do stylówy, nie?
Though
A no, no,
Nie wiem, co
you will not
ja...
wybiorę.
have my mercy, you do have my respect.
Nie, no dla mnie, znaczy w Dragon Age'u zawsze działał bardzo dobrze e, e, wojownik z dwuręcznym, z dwuręcznym orężem.
What you've told the Colonel of my death, I'd like you to avenge me. It looks like Squat, Deadlift's lieutenant, is boarding my ship right now.
Stary, my tu chichu chichu, a mi tlenu brakuje, ja się dziwię, co się dzieje? Dobra, mam tutaj.
If you could track him down and kill him, I'd appreciate it.
Okej. Dobra. Słuchaj, musimy... Ko- Kwadracik się przesunął, słuchaj, i musimy kogoś wykończyć.
Kwadracik się przesunął, no.
Bardzo podoba mi się.
<laughs> Tak, to jest bardzo dobry ten. Nie wiem do końca dlaczego, ale...
Kogo, po co, przez co, co, co zrobił, dlaczego zawinił i dlaczego tak brutalnie skończy.
Mm.
Dlaczego będzie musiał zginąć z ręki ladacznicy i robota, erotomana.
Słuchaj, ja to mam dla ciebie jeszcze jedno pytanie. Też jestem, jestem ciekaw, bo my jednak na, nagrywamy trochę odmienne rzeczy, co jest także fajne.
Słucham cię.
Chociaż jak nagrywamy podobne, też jest fajnie, to zawsze mnie interesuje twój punkt widzenia.
Jasne.
Natomiast y, powiedz mi jakby, y, co ci się ostatnio, pomijając ten Evil Within, co ci się ostatnio najlepiej nagrywało?
Hmm? Najlepiej nagrywało?
Mhm.
Kurde, no Shadow of Mordor bardzo, bardzo lekko, tak płynnie się nagrywa, kurczę.
No, Shadow, tak.
Ehm, wiesz, no ja teraz tak jak mówię, traktuję gameplayowo te materiały, tak? Bo wychodzę z założenia, że różność kana- różnorodność kanału na tym zyskuje. Jestem bardziej elastyczny. Um, nie zamykam się w seriach, które tylko na początku ktoś ogląda, a potem wszyscy się męczą i mi brakuje w tym momencie czasu i ramówki na coś, wiesz, nowego na tej zasadzie.
No, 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 no.
Jak let's playe to coś, wiesz, pod konkretny cykl, albo rock and roll, albo choryki, bo to wiadomo. Kurczę, nie wiem, ja raczej już nie nagrywam czegoś, co mi się ciężko nagrywa, wiesz, jeśli mi się coś w trakcie zaczyna chujowo nagrywać, to ja ludziom mówię, nie, jestem brutalny, ale szczery. Nie, kochani, to mnie nie bierze, to jest po prostu takie śmakie owakie, wybaczcie, nie tym razem, nie.
No, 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 no.
Ale, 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 no, z tobą mi się zawsze wszystko zajebiście, wiesz, nagrywa.
<laughs> To, właśnie to chciałem usłyszeć, to był powód tego pytania.
Ale nie, no to, ale... Ale nie, no dla mnie to był truizm, o którym nawet nie ma sensu wspominać, no ale tak czekałeś, wyczułem.
Ej, co ty mu zrobiłeś?
Musiałem go nazwać szmatą i dać mu pejczem w ryj.
Sorry I can't give you a reward, but dead.
Call Nell a dick.
Still.
<coughs>
Vault Hunter, I want to thank you for fulfilling Captain Thorson's last wishes.
Vault Hunter, I want to thank you.
Head to the following coordinates.
Nie, pytałem cię też z myślą o horrojkach, nie?
Mhm.
Bo, bo one stały się takim cyklem dosyć yy, rozpoznawalnym, nie?
Mhm.
Trafi ci się czasami taki horror, że, że wiesz, że totalnie wiesz, że on się fajnie nagrywa i fajnie się ogląda, w tym sensie, że to jest fajna gra, ale że jest tak popieprzony, że nie jesteś w stanie, wiesz, się za to brać, bo, bo, bo wiesz, bo to jest przegięcie, wiesz, że my się jednak wczuwamy w te gry, nie?
Tak. Mhm, mhm. Mhm. Aha, ale co, że gra jest po prostu jakoś, nie wiem, obrazoburcza, ciężka.
Nie, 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 że jest ciężka w tym sensie, że wiesz, że jest na tyle przerażająca, że wiesz.
My men hid this weapon stash months ago.
Aha.
You can have them until I take them back.
Bo ja mam takie sytuacje, że wiesz, ja z Outlastem tak miałem na przykład, nie?
Mhm, rozumiem.
Że, że, że był po prostu z, z, za ciężki w pewnym momencie dla mnie i, i ja nie, nie, no po prostu, wiesz, on, on przede wszystkim był obrzydliwy, nie? To był ten...
Mhm.
Ale przeraża mnie ta gra na maksa.
Wiesz co, im coś jest bardziej popierdolone, chore, brutalne, wulgarne, wiesz, psychiczne, psychodeliczne, tym, tym lepsze, wiesz, no ja jestem jednak gościem od takich gier, ja mam ten cykl postalowo, wiesz. Jeśli wychodzi jakaś popieprzona, chora gierka, to ludzie wiedzą, że Rojo to ogranie, bo jestem takim trochę psychopatą, nie?
No, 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 no. Eee, to będę miał dla ciebie temat, ale to na, na następną grę.
Wiem, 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 też chcę z tobą pogadać o Hatred. <laughs>
<laughs>
<laughs> To jest ciekawy temat, ale chciałem ten y, odcinek, wiesz, y, zadedykować rolnikowi.
No tak też pomyślałem, no.
Jakieś pistoleciki, może coś chcesz, ja mam full i tak. Tutaj ten. Także ja myślę, że to jest dobry moment. Ile masz tam na liczniku, bo ty masz jakiś fajny tam licznik, nie? Który ci to fajnie ogarnia.
dwadzieścia trzy minuty mam.
A, no to jedziemy dalej.
Dobra.
To jeszcze, to jeszcze... No, muszę niestety, wybacz, muszę powyrzucać tutaj lód. Nie, wszystko jest gówno warte.
No my zawsze, zawsze staramy się jakoś tak, no, staramy się jakoś tak te luty między nagraniami wyrzucać, bo wiemy, że to dużo czasu zajmuje i to niespecjalnie jest ciekawe, bo siedzimy w tym inwentory, ale czasami, czasami musimy w trakcie.
No, no, no. Tak. No i dobrze.
Tak, pamiętam, kiedy żeśmy jakoś, myślę sobie, że już od jakiegoś czasu ludzie przestali tam oczekiwać po nas poważnego wglądu w, wglądu w fabułę gry.
Aha.
Natomiast w Borderlands to byliśmy przyzwyczajeni do tego, że się po prostu chodziło od punktu do punktu bez specjalnej, bez specjalnego angażowania uwagi. To było fajne.
Tak, jak najbardziej. Wiesz, Rock, no, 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 mieszkamy tam daleko, niedaleko, no w każdym razie nie mieszkamy na tyle, że dzwonię do ciebie, ej, Rockens, idziesz po bułki, tak, bo ja po gazetę, no to chodź razem, nie? No niestety nie mamy takich luksusów, dlatego musimy sobie tworzyć wirtualne pokoje spotkań, tak, interaktywne pod postacią gier i jest super.
No.
E, I dlatego, dlatego im mniej e, ingerująca gra w system naszej komunikacji, tym lepiej, no bo ja sobie z Rockiem mogę poklachać. Jesteście świadkami takiego normalnego, ej, co tam u ciebie, nie?
<laughs> Tak, tak jest, no, no.
No tak, no tak, tak, kurczę, kurczę jest, no.
No. A, a propos, co tam u ciebie na, na P G A się nie wybierasz, nie?
Nie, nie, ja mam e, ten, e, ślub, zaraz, co ja sobie tam dla ściemy wymyśliłem jako wymówkę? Aha, e, ma, <laughs> nie, przepraszam, to akurat prawda. E, ten, e, wesele, wiesz, kuzynki bardzo fajnej od rodziny Renaty, czyli już w sumie też mojej.
Aha.
W Nowym Sączu, a wiesz jak to górale.
No wiem, nie, no to ty zawsze chwalisz te, te imprezy e, góralskie.
Tam, tak, to, to jest Mistrzostwo Świata, także tam nie ma zlituj, tam są poprawiny, człowieku, to jest konkret, kurde.
<laughs> Nie, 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 słyszałem, słyszałem, słyszałem o tych, jakoś tak, nie, nie mam szczęścia do wesel, no wiadomo, to rodzina, to gdzieś tam szczęśliwi, to, to zawsze na plus, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Ale zawsze jestem taki podmęczony w trakcie i po, bo ja nie jestem wielkim fanem imprez, natomiast to, co ty opowiadałeś o tych, o tych, o tych yy, urodzinach zawsze, to, to bardzo pozytywnie, no.
Mhm. Tak, tak, tak. Zresztą, wiesz, no na podstawie moich ostatnich urodzin po podobały ci się, stwierdzili, że kurde, że chyba sam zaczniesz wreszcie robić, bo kurde, fajna opcja, żeby się spotkać, nie?
No, no. No. No, no, tylko ja jakoś tak, wiesz co, to chyba wynika z, z...
Ignore that. Just smack it.
Mój ojciec w ogóle nie obchodził urodzin ani imienin, ja też w ogóle, jakoś tak strasznie...
Ale twoich czy swoich? <laughs>
<laughs> Ani, ani swoich, ani moich, bo ja też, nie no, moje to wiadomo, jak byłem dzieckiem, to się tam organizowało, nie? Ale on też nie przywiązywał do tego takiej uwagi, ja też teraz nie przywiązuję, co nie zmienia faktu, że jeżeli mój syn ma urodziny, to ja jestem jak najbardziej...
No, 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 no. Mhm.
Ej, vehicle!
Good on ya. Now just make sure to stop by.
Dokładnie.
I got Something that'll get you into Concordia.
To ja, ja jako działowy, poproszę.
Maybe you can find your signal there and get back to your
Robocik działowy?
Ja
ruddy huge
Dasz radę?
za, za, zawsze jestem.
space station.
A jesteś! Wow! Zajebiście!
Ej!
Patrz, teraz to dopiero jesteś wieżyczką, stuprocentową.
No.
Zarąbiście, Rockens.
Aha.
Wow! No to postrzelamy sobie. A, i to jest taki, wiesz, stuprocentowy Borderlands.
Hey, you survived!
Tak, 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 tak.
That was me high-fiving myself. They're looking for me, so I gotta go radio silent. Find the jamming signal, shut it down, and return to Helios.
Nie mogę się przyzwyczaić, że Handsome Man jest na razie po naszej stronie.
No, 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 no.
Ale to jest wszystko fabularnie wytłumaczone na razie, także spoko. Dobra, powiedzmy, że to mamy za sobą, aczkolwiek szkoda, że, że, że te punkty doświadczenia są jednak ograniczone, małe, ale przynajmniej tlenu.
Takie małe, nie?
Wow, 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 wow. Dobra, Rockens, ja y, postaram się przeskoczyć, tylko wybadam, jaki dystans będę musiał pokonać. Nie ma zła.
Dobra, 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 dobra.
<clears throat> Dobra. Taki mamy łazik, kurde, jak z, z tym, z G I Joe albo Section Man. O, Action Man, te duże figurki takie miały kiedyś takie.
Section Man też brzmi się ciekawie.
Dobra, no to ciśniemy. W którą to stronę było? W tą? Chyba w tą, nie?
Tu, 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 tu. O!
Misha, I heard you robbed six bandit camps and a
Wow!
Nieźle, nieźle.
convent. That true?
Udało się, ale ledwo, ledwo.
In my defense, those nuns were dicks.
A masz tutaj tlen?
Tak.
Aha, to dobrze.
Dlatego mówię właśnie, że e, czy możemy tak bezczelnie kliknąć? Nie, ja muszę jednak skikuśnąć.
E, wiesz co, jesteśmy w tych dwudziestu dziewięciu minutach, dwudziestu siedmiu, to może być dobry moment akurat.
Kochani, zapraszam was serdecznie za niedługo na kolejny odcinek Rock and Rojo, Remigiusz Rock Maciaszek i Patryk Rojo Rojewski w Borderlands Pre-Sequel. I zajmiemy się kontrowersyjnym tematem Hatred.
Ja również pozdrawiam i przepraszam, że tak niszczę imprezę i, i ten, i, i kończę odcinek, ale no, ja mam zegarek, jestem gościem z zegarkiem.
To jest wada Rocka, zawsze jak się bawimy, chlejemy, to Rock zawsze mówi, no to już koniec, już wypada, koniec.
Czas iść, idziemy, tak.
Idziemy, Rojo, sorry, sorry, zaraz będzie żałował, Rojo, Rojo, tu są aparaty, a Rojo, jednak chodź już, załóż te spodnie. Kochani, ser, serdeczna tarcza broda, trzymajcie się, jest.
Dobra.